Siema, z tej strony Laavenhart, a to jest kolejny odcinek gameplaya z eee, em, Vindictusa. E, to jest e, część druga, w której pokażę rzeczy, które są tu tak... które robi się w kółko, tak? Pierwsza rzecz. Misje, czyli idziemy do dungeonów sami lub z drużyną, na, który, na, na których końcu znajduje się boss. Tyle. Okej, czekajcie. No, no. E, no, żeż. Cięcie. Okej, już to ogarnąłem. Przestań już machać tą rączką. Przestań. Dobrze, ale zaczynajmy. Oho. Trollolo. Oj. Sorry, że będę ciągał nosem, tak, ale nic na to nie poradzę. Okej, well, the, the help Okej. No dobra. If you shift the camera. O, okej. Idziemy, idziemy, idziemy. A. Ej, no gdzie ty atakujesz, idioto? <laughs> To tak, od razu mówisz, że daleko tutaj nie zaszedłem, nie? Aha, Aha, musimy ich tak finiszować, czy nie musimy? Leż. Och, jaki ten atak jest śliczny. <laughs> Okej. Okay. Okay. Co to?
Coś wziąłem. E, za butelka. Okej. O, okej. Przybliżenie. Mm. He? Lewy, lewy, prawy. No dobra, zobaczymy. Dajcie mi jakiegoś potwora. Aha. Nie no, tak... Coś tu było? Wow. E, e, nie. E. Yeah. Auto throw, atak, smash. Nie, dobra, wyrzucę to. Come on, come on, come on, come on. O. Finish! Oj. Okej. <laughs> A coś tu jeszcze było. Spear. Świetnie. Co robi trójka? E? Okej, never mind. A dwójka? Y. No dobra. Wow. Okej, to było fajne. Jest to coś do wzią wzięcia? Nie chyba. Okej. Ach, dobra tam. Oj, chciałem shifta nacisnąć. Okej. No nie gadajcie. Nie, dobra. Headshot. Ała. Okej. Tak trochę w nim wylądowałem, ale jest okej. Głośna muzyczka.
Wood plank. Wood plank. Wood plank. I empty bottle. Empty bottle. Śmie. Jej. Battle cleared. Hmm, dostaliśmy level drugi. Rank A, dobra. Aha. Aha. Close. Return to town. I od razu powiem, że ta gra składa się z, z powtarzania tych dungeonów i przechodzenia dalej, tak? Oczywiście. Aj, strasznie klatki spadają. Oj. Działa, działa, działa. Idziemy jeszcze oddać tego questa. Dobra, no tego nie czytam. Tyry, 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 bla, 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 bla. Coś dostaliśmy, widzimy, chyba. Hmm. Christmas Titanic. Level trzeci. Okej. Mark and Christmas Plates. Wow, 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 wow. Jest trochę tak dużo. Story. Story. Czekajcie. No, dopiero teraz się nacisnęło. Dobra. Wyłazimy. I poczekajcie. <laughs> Dobra, tu są, widzę, takie zrobione na sto procent, tak? Robi, teraz byśmy robili to. Okej. Eee, Okej. Eee. I teraz takie coś. Eee, skille. To tak. Skille rozwijamy takimi punktami. Eee, Jak to się nazywa? A P, no w sensie takimi punktami zdolności, coś takiego, tak? <clears throat> Gdzie musimy napełnić cały pasek, żeby level wszedł na następny poziom. I T P, I T P, I T D, I T P. Co? I T P, I T D znaczy się. Ty, ty, w sumie to jest chyba tyle co do skilli. Combat. Tu mamy strasznie dużo zakładek, których nie chcę się omawiać. Tu mamy info naszej postaci, czyli siła, strength, agility, inteligencja, witalność, coś tam, szczęście, balans i attack speed. Tu mamy życie, tu mamy tak jakby chyba manę, coś takiego. Atak, magiczny atak, defensywa, krytyczny cios i przyjmowanie krytycznych ciosów. Spoko. To mamy wszystkie te, które zrobiliśmy. Tu mamy na sto procent tak jakby rankings. No, niestety. Hmm. To jest ekwipunek dość chyba przejrzysty. E, poczekajcie. Okej. No. Wow. Okej, okej, okej. Ej. Uspokój się. Już, dziękuję. Hmm, tak, tu mamy zbroję. dwa D, defensywa plus dziesięć, defensywa. Eee? Nie, moja jest lepsza. <laughs> Znaczy ta jest lepsza. Eee, tutaj na razie chyba nic. Eee, tak. Tutaj jest sklep. Eee, no to w sumie tutaj plus pięć Twin Cobalt. No i level dziesięć. Screw Blade Twin Sword. Czy ja spędzam jego wymagania, bo jest tak na czerwono. Aha, że mnie nie stać. Dobra, ale jak sprzedamy sobie tu, to sobie sprzedamy. Spiry zostawimy. Pustą butelkę.
To zostawimy sobie. No, mamy jeszcze craftowanie przedmiotów. A, tutaj, tu. Pewnie mam naprawianie, ulepszanie <laughs> i wyjście. Idźmy dalej. Marketplace. Eee, piąty od piątego levelu. Dobra, ale w takim wypadku to będzie już pokazane na takich wyższych levelach, tak? Dokładnie, też tak sądzę, wiem. Tutaj nie wchodzimy, bo tu byliśmy. Nie, tu nie byliśmy. Ale wejdziemy. A nie, przepraszam, byliśmy. To możemy otworzyć mailboxa. Fuck. O, no. Proszę cię. No, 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 no. Teraz idziemy do General Store. Trade. Tu możemy kupić. Tak. Potiony. Tak jak pierścienie. Wood planki, gunpowder i takie różne. Aha. To jest yy, do kolorowania. Okej. Już możemy sobie stąd wyjść. Stąd też sobie wyjdziemy i pójdziemy jeszcze dalej do yy, Magic Laboratory. Okej. <clears throat> Okay. Tak, możemy craft magic item. Dobra, na razie ten, tego nie. To tutaj możemy kupować sobie potiony. No, takie attack boost potion i stamina potion. No, wiecie, taka magia. Gdzieś miecz się unosi. Mm. Jeszcze jedna. Traveler's Shop.
Huh, Ice Grill. Trade. Phoenix Feature, Metal Clamp. Eee, ogólnie na tak małym poziomie tu nie ma nic do roboty. To może zrobimy tak. Ja pójdę, dobiję piąty poziom. Jeszcze zaczynamy. No jeszcze zauważyłem coś w Avatar Shop. Nie miał, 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 miał. Hair Free Pass. Okej, a to jest chyba... Mhm. A to jest, mi się zdaje, z jakiegoś eventu. Psie, nie czekaj na mnie. Dobra. Wow. <laughs> Ale zrobimy tak. Ja tutaj zrobię cięcie i zobaczymy się, jak już nabiję ten piąty poziom. Co by na to? Dobra, na razie. Teraz co do skilli. Właśnie mamy to ukazane. Okej, okej. I bierzemy to. I mamy na poziom E. Okej. End. Wychodzimy. I mam level piąty. Czyli możemy pokazać tak. To jest w sumie search. Zwykłe rzeczy. No, ulepszone, tak. Teraz jeszcze przejdziemy się tu. To jest zwykły taki sklep handlowy, tak. <laughs> Jak to inaczej nazwać? Czekajcie. Dobra, to jest trochę lepsze. A więc to zamienię i posprzedajmy rzeczy. Sell all. Tutaj sell all. To nie jest dla mnie.
Dobrze, wyjdźmy. I mamy nowe miecze. Ale to będzie na następny odcinek. Troszeczkę sobie poczekacie. No wiecie, muszę nabić tak dwudziesty level. No gdzieś myślę tak. dwudziesty na spokojnie muszę wbić. Wtedy pojawią się nowe odcinki, jak już dowiem się o, o, o co w tym wszystkim chodzi. Więc dobra. Dzięki za oglądanie. Trzymajcie się. Na razie.